Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, członkowie rodziny Radia Maryja, już po raz kolejny spotykamy się w nowym roku, by we wspólnocie rodziny Radia Maryja tradycyjnie podzielić się opłatkiem, złożyć sobie noworoczne życzenia, żeby przeżyć doświadczenie wspólnoty, doświadczenie jedności, czegoś tak bardzo nam wszystkim potrzebnego w ostatnim czasie. W tegorocznym orędziu na Światowy Dzień Pokoju papież Franciszek przypomniał, że prawdziwy, prawdziwym polem bitwy, gdzie mierzą się ze sobą i pokój, i ludzkie serce, to jest właśnie to szczególne miejsce, w którym rodzi się albo pokój, albo przemoc. Dlaczego? Bo właśnie z wnętrza, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, a sporo ostatnich, ostatnio takich emocji wylewa się w naszym czasie. Dlatego potrzeba takich spotkań, potrzeba zatrzymania, refleksji. Wszyscy pragniemy pokoju. Tak wiele osób buduje go każdego dnia poprzez małe, drobne gesty. I chciejmy też do nich dołączyć, nie tylko życząc sobie nawzajem pokoju, nadziei, ale też chciejmy budować w naszych sercach pokój. Owocem tego pokoju zawsze będzie radość. Dzisiaj, kiedy gromadzimy się, aby złożyć sobie życzenia, jednocześnie chcemy Panu Bogu podziękować za to narzędzie pokoju, radości, które dotyczy nas wszystkich, którym jest Radio Maryja, Telewizja Trwam i nasz dziennik. Dzięki tym mediom możemy nie tylko dowiedzieć się, co się dzieje w świecie, ale też uczyć się łączenia tego, co ziemskie, z tym, co niebieskie, ponadczasowe, niezmienne i wieczne. Nie mam żadnego powodu, żeby się przymilać ojcu Piotrowi i redaktorom naszego dziennika, ale każdego dnia dzień rozpoczynam razem z Radiem Maryja. Ten dzień także kończy się razem z Radiem Maryja. Żeby zdobyć informacje o świecie, z tym, co niesie rzeczywistość, to otwieram nasz dziennik każdego dnia.
Dzięki mediom elektronicznym zawsze na czas przychodzi świeża gazeta, jak to się mówi. Informacje, które pozwalają utrzymać z jednej strony kontakt ze światem, a z drugiej strony przenieść się w inną rzeczywistość. Rzeczywistość Bożą, która motywuje ku dobremu. Dzisiaj spotykamy się, żeby dziękować za to wielkie dzieło, ale spotykamy się także, żeby dzielić się tym białym chlebem, opłatkiem. Zwykle czynimy to z najbliższymi, bo ten gest zakłada właśnie poczucie wspólnoty, pewnych wartości. Ten gest wyraża zaufanie, gotowość podzielenia się dobrym słowem, dobrym pragnieniem. To prosty gest, który tak bardzo łączy, który jednoczy. Dzisiaj takim elementem jednoczącym nas na tej liturgii jest Słowo Boże. Ono jest zawsze aktualne i żywe. Ono zbawia, leczy rany, motywuje ku dobremu. Czego nas uczy dzisiaj Słowo Boga do nas? Przyznam się, że ogromne wrażenie dzisiaj na mnie robi ten fragment z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Upominam was, bracia, pisze święty Paweł. Upominam was w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i nie było wśród was rozłamów, byście byli jednego ducha i jednej myśli. Święty Paweł pisał te słowa już po zmartwychwstaniu Pana. Wyznawcy Jezusa nie byli jeszcze w pełni zorganizowaną wspólnotą, ani religijną, ani społeczną. Zdawali sobie sprawę z inności swojej wiary, obyczajów, a zarazem poczuwali się do jedności między sobą. Słowo wspólnota oznaczało także wspólnotę majątkową, a co najmniej solidarną pomoc materialną zarówno w poszczególnych miastach czy okolicy, ale także pomoc przekazywaną braciom w wierze także w innych miejscowościach, nawet w innych krajach.
Istniała zatem jedność tak wiary, jak i tego podstawowego obyczaju, który płynął z Ewangelii. Chrześcijanie wiedzieli, jak ważna jest jedność wszystkich wyznawców Chrystusa. Wtedy jeszcze nie spisana, ale przecież żywa i przekazywana ustnie tradycja kazała pamiętać o tych słowach Jezusa z ostatniej wieczerzy, kiedy modlił się: Ojcze, spraw, aby byli jedno. I dlatego w listach apostołów kilka razy powtarza się to napomnienie podobne do odczytanego przed chwilą, abyście byli jednego ducha i jednej myśli. Świadomość tego, że powinniśmy być prawdziwie jedną rodziną. Świadomość tego towarzyszyła i wciąż towarzyszy Kościołowi. Siostry i bracia, napomnienie świętego Pawła skierowane do Koryntian to reakcja na wieści, jakie do niego docierały. Pisze dalej w tym samym liście, dzisiaj czytaliśmy: Doniesiono mi bowiem o was, bracia moi, że zdarzają się między wami spory. Zobaczmy, tak było wtedy. Mało tego, wiemy, że z upływem czasu te spory narastały. Dotyczyły różnych spraw, nie tylko sposobu wyrażania wspólnej wiary czy powiązań takich personalnych, ale też zwykłych, codziennych różnic między ludźmi. Bywało i tak, że te spory zamieniały się w konflikty, które sięgały czasem do rozwiązań zupełnie nieewangelicznych. Źle, jeśli wykorzystywano przewagę społeczną czy materialną, a jeszcze gorzej, kiedy sięgano po przemoc zbrojną, bo niestety tak też bywało. Widzimy, że powodem nieporozumień, powodem wojen, konfliktów mogło być wszystko. Nie tylko spory graniczne, waśnie narodowe, imperialna polityka mocarstw, także tych, które oficjalnie deklarowały się jako chrześcijańskie czy katolickie. Ale powodem tych konfliktów, nieporozumień bywały również różnice religijne, zwykle łączące się z konfliktami społecznymi.
Tak było, ale tak jest do dzisiaj. Mimo upływu wielu lat i wieków żywe są uprzedzenia, wrogość, nieufność. Popatrzmy na nasze podwórko. Zobaczmy nasz kraj, który przecież wyrósł z tradycji chrześcijańskiej wiary. Gdzie tu jedność? Tyle emocji wylewa się w ostatnim czasie. Nieustanny i coraz głębszy brak jedności prowadzi nie tylko do rozgoryczenia obywateli, ale przyczynia się też do degradacji Polski, naszej ojczyzny, na wielu odcinkach życia i społecznego, gospodarczego, publicznego. Ten brak jedności ośmiesza i osłabia polskie państwo na arenie międzynarodowej. Ostatnie tygodnie, miesiące przyniosły kolejne odsłony tej wojny we własnym domu. Ale wojują nie tylko politycy w Warszawie, wciągają w tę wojnę wielu ludzi w swoich środowiskach, lokalnych społecznościach, ale też widzimy, że to dokonuje się w rodzinach. To wszystko są skutki odejścia od tej jednej z najżarliwszych próśb Jezusa, aby byli jedno. Te natchnione słowa z listu do Koryntian, które dzisiaj czytamy, one są dla nas dzisiaj. Przypomnę jeszcze raz. Upominam was, bracia, w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i by nie było wśród was rozłamów, byście byli jednego ducha i jednej myśli. Ktoś może zapytać, jak to zrobić? To wszystko zaszło aż tak daleko. To tylko Pan Bóg może to uzdrowić. Tak, to prawda, ale Pan Bóg nie wykona, nie wykona za nas tego zadania, jeśli sami odważnie nie weźmiemy się za to. Wróćmy na jedną krótką chwilę do dzisiejszej Ewangelii. Jezus wędruje przez góry otaczające Galilejskie jezioro. Z czym On tam poszedł? Z jakąś wielką teologią? Z nauką społeczną? Z jakąś rewolucyjną doktryną? Pewnie trochę tak.
Ale oto słyszymy proste, ale chyba najbardziej niepopularne wołanie. Nawracajcie się. Zmieńcie sposób myślenia. Zacznijcie inaczej patrzeć na siebie, na swoje postępowanie, na wartości, którymi się kierujecie. Nawracajcie się. A zaraz po tym powołuje pierwszych apostołów. Poszli za nim. Nie zniechęciło ich to, co słyszeli. Nawracajcie się. Kiedy za jakiś czas roześlę całą już sporą gromadę uczniów, pójdą oni do ludzi z tym samym orędziem. Siostry i bracia, początkiem Ewangelii jest nawrócenie. Ono jest początkiem Ewangelii podwójnie. Po pierwsze, nie można zaczynać od innych haseł, programów czy pomysłów. Przemiana świata musi mieć fundament w przemianie sumienia każdego człowieka. A po drugie, skuteczność Ewangelii, jej siła, głębia oddziaływania zależy właśnie od radykalizmu przemiany, jaką człowiek podejmuje. Od ryzyka, na jakie gotów jest się zdecydować, podjąć. I tu wracamy do problemu jedności wśród chrześcijan. Jedności w wierze oraz jedności w życiu społecznym, politycznym, jedności między sąsiadami i jedności w rodzinach. Nie można jej zbudować, stawiając jedynie żądania albo piętnując, wymagając od innych. Wiemy, że o taką postawę jest najłatwiej. Nawracać innych, także siłą, nawet mieczem i stosem, przepisami prawa, plotką i obmową, niewybrednymi programami w telewizji, kłamliwymi artykułami w prasie. Nawracać innych, niech będą tacy jak my. Nakazywać jedność partyjną, unijną, także religijną. Tak się nie da. Do Ewangelii należy zachęcać. Ewangelię trzeba promować i mówić tak jak Jezus. Jeśli chcesz. To jest ewangelizacja bez przemocy.
Trudna jest droga takiej ewangelizacji i takiej jedności, bo od siebie każe zaczynać. A zatem zacznijmy w domu, w rodzinie, w sąsiedztwie, w pracy. Zacznijmy od siebie. Tak bardzo nam potrzeba jedności, tak bardzo nam potrzeba wzajemnej zgody, współpracy, tak bardzo nam potrzeba Ewangelii na co dzień. Amen.